Zapraszam Państwa na drugą część opowieści o włoskich rękopisach ze zbiorów Biblioteki Uniwersyteckiej w Poznaniu. W trakcie pierwszego wykładu przedstawiłam dwa manuskrypty, które krótko w tym miejscu chciałabym jeszcze przypomnieć. Pierwszym prezentowanym rękopisem była karta tak zwanej Biblii Atlantyckiej, datowana na schyłek dwunastego wieku, która jest jedynym w zbiorach polskich zabytkiem tego rodzaju, a więc fragmentem Biblii dużych rozmiarów, Biblii sporządzanych na pergaminie, bogato iluminowanych, w produkcji których specjalizowały się, począwszy od końca jedenastego wieku, klasztory środkowej Italii. Jak daje się zauważyć na slajdzie, nasz fragment przetrwał stulecia, wykorzystany wtórnie jako tak zwana makulatura introligatorska do wykonania okładziny nieznanej nam bliżej książki. Drugim prezentowanym przeze mnie rękopisem był czternastowieczny kodeks Antonia Darido, profesora Uniwersytetu w Padwie. Choć bez oprawy, prawdopodobnie od początku tej oprawy nie było, książka ta przyciąga uwagę badaczy z wielu powodów. Z jednej strony z powodu zróżnicowanej treści, ponieważ zawiera różnorodne teksty, tak zwane miscellanea. Z drugiej strony z uwagi na zdobienia, czyli misternie wykonane inicjały filigranowe, których trzy przykłady widzą Państwo na slajdzie, a także z uwagi na intrygującą, nierozpoznaną do końca kwestię pierwszych czytelników i pierwszych właścicieli tego kodeksu. Tyle tytułem przypomnienia. W trakcie dzisiejszego spotkania chciałabym przedstawić Państwu dwa kolejne rękopisy włoskie, powstałe już w piętnastym stuleciu. I w tym miejscu konieczne jest wprowadzenie, które, mam nadzieję, wyjaśni zarazem brzmienie tematu dzisiejszego wykładu, które, jak Państwo widzicie, jest nieco rozbudowane. W dziejach przemian kulturowych Europy wiek piętnasty był okresem przełomu, silnego przenikania się prądów z jednej strony jeszcze średniowiecznych, a z drugiej już nowożytnych, renesansowych. Z jednej strony kultury gotyckiej, jeszcze bardzo wyraźnej w północnej i środkowo-wschodniej części Europy, i coraz silniejszego nurtu włoskiego humanizmu, promieniującego na kraje sąsiednie i przeszczepianego na tereny pozaalpejskie, głównie przez kontakty i mobilność środowiska uniwersyteckiego, a więc poprzez wędrujących studentów i profesorów. Prezentowane w dzisiejszym wykładzie rękopisy odzwierciedlają owo przenikanie się i ścieranie dwóch modeli świata, świata gotyckiego i renesansowego, właśnie na płaszczyźnie kultury książki i kultury pisma. Oba, choć powstałe w okresie włoskiego Quattrocento, Różnią się wieloma elementami stylistycznymi, formalnymi i treściowymi. Pierwszy kodeks, opatrzony sygnaturą R K P tysiąc siedemset trzydzieści cztery, to rękopis sporządzony na papierze w języku łacińskim. Zawiera zbiór czterech komentarzy różnych autorów do traktatów Arystotelesa. Są to zatem filozoficzne miscellanea. Na slajdzie widzą Państwo górną czy przednią część oprawy, do której omówienia jeszcze wrócimy w dalszej części wykładu, oraz pierwszą kartę rękopisu z pięknym dwubarwnym inicjałem litery C. Cały rękopis, liczący sto pięćdziesiąt dwie karty, jest dziełem jednego kopisty, jednego skryptora. Wskazuje na to niezmienny dukt pisma, począwszy od pierwszej karty aż do ostatniej. Pisma jeszcze typowo gotyckiego. W górnym marginesie pierwszej karty widnieje tytuł utworzony dla kodeksu przez późniejszego, prawdopodobnie szesnastowiecznego czytelnika. Physica Peripatetica et Animastica. Tytuł ten dość wiernie oddaje zawartość manuskryptu, ponieważ zapisane w nim traktaty są w istocie komentarzami do takich dzieł Arystotelesa jak Metafizyka, Fizyka i O duszy, czyli liczący trzy księgi, sławny traktat Arystotelesa De Anima. Warto zwrócić uwagę na autorów owych komentarzy i daty ich życia. Wszyscy trzej zidentyfikowani, ponieważ ostatni tekst w tym kodeksie pozostaje anonimowy, należeli do jednego pokolenia filozofów, a ich aktywność przypadła na czasy niezwykle ożywionych dysput filozoficznych prowadzonych wówczas zwłaszcza w kręgu absolwentów i profesorów Uniwersytetu Paryskiego. Pierwszy z nich Antonio Andreas, z pochodzenia Hiszpan, oraz trzeci, autor trzeciego traktatu komentarza, Franciszek czy François de Merones, byli franciszkanami, a na ścieżce filozoficznej uczniami Dunsa Szkota, również franciszkanina. Twórcy nurtu filozoficznej syntezy, określanej jako szkotyzm. Inną drogą szedł Walter Burley, angielski filozof, autor drugiego w kolejności w naszym kodeksie komentarza do fizyki Arystotelesa.
Przyjrzyjmy się teraz postaci samego skryptora. Kopista ujawnił swoje imię tylko w jednym miejscu w całym kodeksie, w eksplicicie, czyli zakończeniu pierwszego komentarza do metafizyki Arystotelesa autorstwa Antonia Andreasa. Chcąc zachować przyjęty przez siebie dwukolumnowy układ strony, w terminologii kodykologicznej układ strony to mise en page, dziś powiedzielibyśmy językiem potocznym layout, przeniósł, kopista przeniósł ostatnie dwa wersy na kolejną kartę. Manewr ten oraz kiepska przejrzystość zapisu akurat tego fragmentu tekstu może prowadzić do przypuszczenia, że explicit został dopisany później, wtórnie. Być może dopiero po czasie skryptor zdecydował się na ujawnienie swojego imienia oraz profesji czy okoliczności powstania tekstu. Kiedy scalimy ów rozdzielony na dwóch stronach tekst zakończenia, możemy przeczytać: tu kończy się tekst, Bogu niech będą dzięki. Napisał, przepisał brat Franciszek z Belluno, gdy był lektorem filozofii w konwencie w Ferrarze w roku pańskim tysiąc czterysta siedemdziesiątym. Brat Franciszek nie podał nazwy swojego zakonu, jednak biorąc pod uwagę, że autorzy dwóch przepisanych przez niego komentarzy do Arystotelesa byli franciszkanami, można się domyślać, że i on był członkiem klasztoru świętego Franciszka, klasztoru działającego w Ferrarze począwszy od tysiąc dwieście trzydziestego drugiego roku. A teraz chwila wytchnienia dla oczu zapewne już zmęczonych przyglądaniem się średniowiecznym literom. Na kolejnym slajdzie panorama miasta Belluno, z którego, jak sam zaznaczył w tekście, pochodził skryptor naszego kodeksu brat Franciszek. Miasto położone jest w północnej części Italii, mniej więcej sto kilometrów na północ od Wenecji, w jednej z dolin wschodnich Dolomitów. Nie znamy drogi zakonnej brata Franciszka. Z informacji, które pozostawił, w, zapisał w naszym kodeksie, wiemy, że w tysiąc czterysta siedemdziesiątym roku przebywał w klasztorze świętego Franciszka w Ferrarze i tam pełnił obowiązki lektora, czyli wykładowcy klasztornego studium filozofii i właśnie tę filozofię wykładał.
I prawdopodobnie właśnie tutaj, w przyklasztornym skryptorium, powstał nasz kodeks. Na zdjęciu, na zdjęciach umieszczonych na kolejnym slajdzie widzicie Państwo fasadę kościoła Świętego Franciszka, dzisiaj już bazyliki, oraz współczesny widok wnętrza. Kolejnym etapem w procesie tworzenia książki rękopiśmiennej w średniowieczu było zdobienie kart, na których został zapisany tekst. Używając takiej terminologii średniowiecznej, było to iluminowanie, czyli rozświetlanie tekstu, ponieważ illuminatio to światło, blask. Należy zaznaczyć, że kopista tekstu nie zawsze, a raczej rzadko podejmował się jednocześnie jego zdobienia. Niejednokrotnie zadanie to przekazywał iluminatorowi, czyli wyspecjalizowanemu artyście rzemieślnikowi, który pracował na zlecenie jednego bądź kilku okolicznych skryptoriów. W przypadku skryptoriów klasztornych funkcję iluminatorów często podejmowali sami zakonnicy, oczywiście utalentowani plastycznie, którzy też niejednokrotnie nabywali umiejętności, doświadczenie, terminując wcześniej w warsztacie zawodowych iluminatorów. Takim właśnie mnichem był brat Rufillus z opactwa premonstratensów w Weissenau koło Ravensburga, działający u schyłku dwunastego wieku. Ozdabiając karty kodeksu zawierającego żywoty świętych, czyli pasjonale, na jednej z tych kart pozosta- pozostawił swój autoportret. Wpisał go w inicjał litery R. Przedstawił siebie przy pracy nad tym właśnie inicjałem w swoim warsztacie z narzędziami pracy, z farbami, a nawet się podpisał. Widzicie Państwo jego podpis nad głową. Jest to unikatowy autoportret artysty, średniowiecznego artysty. Unikatowy dlatego, że pamiętajmy, mówimy o epoce, w której artyści, autorzy poszczególnych dzieł zwykle pozostawali anonimowi. Średniowiecznej sztuce dekoracji książek moglibyśmy poświęcić cały cykl wykładów, ale czas wrócić do naszego piętnastowiecznego kodeksu z Ferrary. Podstawowymi elementami jego dekoracji są inicjały dwubarwne, czerwono-niebieskie. Inicjały, czyli przypomnijmy, ozdobne litery rozpoczynające określony tekst czy rozdział.
Trudno jednoznacznie zaliczyć te inicjały do filigranowych, ponieważ dekoracja wewnątrz liter i wokół nich nie jest zbyt rozbudowana i szczególnie misterna. Brak także tak zwanych wąsów, czyli długich wici rozchodzących się zwykle wzdłuż marginesu, w górę i w dół od inicjału. Nie można uznać ich także za inicjały proste, które są zwykle małe, jednobarwne. Pozostawiając jednak kwestię precyzyjnej klasyfikacji tych inicjałów specjalistom, historykom sztuki i kodykologom, pozachwycajmy się nimi, tak po prostu. Choćby faktem, że ktoś, może brat Franciszek z Belluno, może inny iluminator, naniósł te farby na papier sześćset pięćdziesiąt lat temu, a one bez zabiegów konserwatorskich rozświetlają kodeks Ferrary z niemal niezmienną mocą barw do dnia dzisiejszego. Innym ważnym elementem graficznym średniowiecznego rękopisu jest tak zwana pied de mouche z języka francuskiego, czyli stópka muszki. Znak, znak graficzny stosowany przez kopistę do wyodrębniania partii tekstu odpowiadających mniej więcej paragrafom. Z tego znaku wywodzi się bezpośrednio współczesny typograficzny znak akapitu. Na slajdzie widzicie Państwo przykłady jednobarwnych pied de mouche w, na, na kartach naszego, naszego kodeksu na przemian niebieskich i czerwonych. I jakby ta gra kolorów jest też tutaj dodatkowym elementem zdobniczym całego rękopisu. Poniżej takie bardzo schematyczne przedstawienie ewolucji tego znaku graficznego, począwszy od pierwotnej średniowiecznej formy pied de mouche aż do współczesnego, znanego nam znaku akapitu. Trzecim, ostatnim etapem produkcji książki w średniowieczu było jej zszycie, a więc złączenie luźnych dotąd już zapisanych i ozdobionych składek papieru bądź pergaminu, stworzenie w ten sposób bloku książki i połączenie go z przodu i z tyłu dwoma drewnianymi deskami, które miały chronić kodeks przed uszkodzeniami mechanicznymi. Z kolei dla zabezpieczenia desek powlekano je zwykle skórą, najczęściej cielęcą. Czasem używano do tego kart pergaminowych wyciętych z niepotrzebnych już, w rozumieniu ludzi współczesnych, starych, nieaktualnych kodeksów bądź dokumentów.
Niekiedy dla zaoszczędzenia materiału, cennego materiału, jaką była skóra zwierzęca, pokrywano nią tylko część desek w partii grzbietowej. Taką skromną, powiedzielibyśmy ascetyczną oprawę określa się mianem oprawy mniszej. Na slajdzie widzą Państwo przednią i tylną, bądź inaczej mówiąc górną i dolną część oprawy kodeksu z Ferrary, która jest właśnie przykładem oprawy mniszej. Widzimy, że fragment cielęcej skóry, bardzo już zniszczonej, wzmacnia i osłania tylko grzbiet kodeksu. W czerwonej ramce zaznaczyłam kolejny ważny element średniowiecznej oprawy, jakim była fibula z języka łacińskiego, czyli ozdobna zapinka, klamra, czy inaczej sprzączka, której zadaniem było spinanie całego bloku książki tak, aby nie otwierał się, samoistnie nie niszczył. W luksusowych kodeksach fibule były wykonane w całości z metalu, metalu dobrej jakości, dobrych stopów, bogato zdobione. Natomiast w egzemplarzach użytkowych często sprzączka metalowa była, szła w parze i była łączona z paskiem skórzanym. I nasz kodeks z Ferrary, jak widzimy na slajdzie, ma właśnie taką, taką sprzączkę, taką fibulę w części metalową, w części skórzaną, przy czym ten pasek skórzany do dnia dzisiejszego się nie zachował. Czas przejść do prezentacji drugiego z interesujących nas dziś kodeksów powstałych w piętnastowiecznej Italii. Jest nim papierowy rękopis o sygnaturze R K P dwa tysiące czterysta trzydzieści siedem, którego zawartość oraz dukt pisma w pełni wyraża na wskroś już humanistyczne zainteresowania kopisty. Rękopis trafił do zbiorów naszej biblioteki w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym roku jako dar Katedry Filologii Klasycznej. Taką informację znajdujemy w inwentarzu rękopisów. Kodeks ten otrzymał nową oprawę, czyli został przeoprawiony w dziewiętnastym wieku. Oprawa została wykonana z tektury pokrytej płótnem i wzmocniona elementami skóry w partii grzbietu oraz na, w narożnikach. Taki typ oprawy nazywamy potocznie półskórkiem.
Jak można zauważyć na pierwszym, na pierwszej zachowanej karcie rękopisu, którą widzą Państwo na slajdzie, stan zachowania tego rękopisu jest zły. Karty uległy silnemu zawilgoceniu, a w niektórych miejscach nawet zagrzybieniu. Skutki tych procesów są dla papieru zwykle nieodwracalne. I miały też zasadniczy wpływ, wpływ na czytelność tekstu zawartego w tym rękopisie. Na pierwszej zachowanej karcie kodeksu znajdujemy jedyny ślad po poprzednich właścicielach. Jest to odbicie pieczęci Biblioteki Ordynacji Skórzewskich w Radomicach i Czerniejewie, jednej z największych ziemiańskich bibliotek w dziewiętnastowiecznej Wielkopolsce. Niestety nie wiemy, kiedy i w jakich okolicznościach rękopis ten znalazł się w posiadaniu rodziny Skórzewskich. Prawdopodobnie to właśnie wówczas kodeks ten otrzymał nową oprawę. Podobnie jak w przypadku kodeksu z Ferrary, i tu mamy do czynienia ze zbiorem tekstów różnych autorów, ale są to już zgoła zupełnie inne miscellanea. Składają się na nie pisma filozoficzne i historyczne autorów starożytnych oraz y, współczesnych kopiście, popularnych pisarzy humanistów. Pierwsze trzydzieści kart zajmują teksty poświęcone filozofii sokratejskiej i platońskiej autorstwa Lucjusza Apulejusza z Madaury. Pozwalam sobie tutaj na spolszczenie brzmienia imion autorów starożytnych. Rzymskiego pisarza, filozofa i retora żyjącego w drugim wieku. Kolejny tekst to początek pierwszej księgi Prystiana z Cezarei z przełomu piątego i szóstego wieku, zajmującego się gramatyką, historią, poezją i przekładami. Korpus tekstów autorów klasycznych, zajmujący w kodeksie większą część, bo około sto trzydzieści kart, zamyka trzydziesta ósma Księga Historii Rzymskiej autorstwa Kasjusza Dion Kokcejana, rzymskiego historyka pochodzącego z Grecji, żyjącego na przełomie drugiego i trzeciego stulecia. Dokonany przez naszego kopistę wybór pism humanistycznych wydaje się na pierwszy rzut oka skromny, zwłaszcza że teksty te stanowią zaledwie około jedną trzecią zawartości całego kodeksu. Zajmują mniej więcej czterdzieści pięć kart.
Są to jednak wielkie nazwiska, takie jak Leon Battista Alberti, pisarz humanistyczny, artysta, architekt, poeta, lingwista, filozof, matematyk, a nawet kryptograf, czyli prawdziwy człowiek renesansu. To właśnie jego życiorys, między innymi jego życiorys opisał w szesnastym wieku w swoim Opus Vitae Giorgio Vasari w dziele o żywotach najsławniejszych malarzy, rzeźbiarzy i architektów. Alberti kochał bardzo zwierzęta, miał między innymi psa, kundelka, dla którego to właśnie, a raczej na cześć którego napisał panegiryk pod tytułem Canis, czyli pies. I właśnie ten tekst wybrał z, nie, z nieznanych nam bliżej powodów yy, kopista, yy, którego imienia też niestety nie znamy. Drugi tekst humanistyczny, który zdecydował się umieścić w swoim rękopisie nasz anonimowy skryptor, to fragment dzieła De Viris Illustribus, czyli o sławnych mężach, dzieła napisanego w tysiąc czterysta pięćdziesiątym szóstym roku przez Bartolomeo Faccio, włoskiego historyka i pisarza z ducha włoskiego humanizmu. Tyle pokrótce na temat zawartości kodeksu. Pytanie, które może nas bardziej interesuje, co da się powiedzieć o kopiście i jego pracy? Wydaje się, że miał on rękę wprawioną w nowym typie graficznym, jakim było pismo humanistyczne, czy też pismo renesansowe, zwane też po prostu humanistyką. Było ono wiernym naśladownictwem pisma wczesnego średniowiecza, zwanego minuskułą karolińską, albo po prostu Karoliną, którą zapisane były w dziewiątym, dziesiątym aż do dwunastego wieku teksty autorów klasycznych, tak bardzo interesujące włoskich humanistów. Tak więc dokonująca się, się w ciągu piętnastego stulecia zmiana stylu pisma była konsekwencją, czy też następstwem diametralnej zmiany kierunku zainteresowań. Yy, zainteresowań ludzi sztuki, nauki i literatury. Każde stare pismo, także humanistyczne, ma swoje odmiany, typy, ale ich identyfikacja należy do zadań paleografów. Nie wnikając w szczegóły, w tym miejscu należy wspomnieć, że interesujący nas kodeks został spisany kursywą humanistyczną, czyli tak zwaną italiką, która wykształciła się z renesansowego pisma książkowego w piętnastym wieku wskutek potrzeby szybszego pisania.
W technice pisarskiej nasz kopista nie zrezygnował jednak z elementów charakterystycznych czy typowych dla średniowiecznej pracy skryptorskiej. Przykładem może być pozostawianie pustych pól na inicjały, które miały być wykonane później. Jak widać na karcie zamieszczonej na slajdzie po prawej stronie, czyli na karcie sto osiem, nie wszystkie inicjały w naszym rękopisie w rzeczywistości zostały uzupełnione. Innym elementem, który spotykamy w średniowiecznych kodeksach, są tak zwane manikule, czyli z języka łacińskiego rączki. Manikula to rączka, a więc gra-, znak graficzny stosowany przez kopistę, przypominający dłoń z wyciągniętym palcem wskazującym. Przykłady takich rączek widzą Państwo na slajdzie na karcie sto dwadzieścia dwa. Manikule służyły zaznaczeniu, zwróceniu uwagi czytelnika na fragmenty w tekście, fragmenty w odczuciu kopisty ważne, interesujące, może niekiedy kontrowersyjne. W tymże znaku graficznym można upatrywać swoistego wpływu skryptora na lekturę, lekturę czytelnika. Może można widzieć w tym próbę narzucania czy podpowiadania, sugerowania pewnych, pewnych interpretacji danego tekstu. Z kolei zabiegiem skryptorskim w duchu nowożytnym i stylu typowo renesansowym jest kończenie każdego tekstu wyrazem koniec, zapisanym bądź to w, w języku łacińskim, czyli finis, bądź w języku greckim telos. Warto zwrócić uwagę, że nad wyrazem telos na karcie po prawej stronie skryptor zamieścił typowo średniowieczną inwokację eksplicytową Sit laus Deo, Bogu niech będzie chwała. Jest to jedna z wielu form zwrócenia się do Boga, form, którą zwracali się do Boga skryptorzy, kończąc swoją pracę. I ja, kończąc dzisiejszy wykład, dziękując za uwagę, żegnam się z Państwem inwokacją średniowiecznych skryptorów. Sit laus Deo.